Siemanko, z tej strony Fox, a to jest kolejny odcinek z y, serii Jak zarobić w Nostale. I dziś zajmiemy się rajdem Draco. Robimy go od siedemdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego dziewiątego poziomu i jak możemy na nim zarobić? Możemy za-, zarobić na nim w dwa sposob-, dwoma sposobami. Jeden to, bo wiecie, na końcu dostajecie boksa, tak, dostajecie boksa od U zero do U siedem. No i okej, i właśnie, i pierwszy sposób zarabiania to, że sprzedajecie tego boksa, e, a drugi sposób to otwieracie boksa i liczycie na swoje szczęście, że wypadnie piąte S P, które jest warte pierwszy job, tak żeby was nie okłamać, około trzynastu K K, czyli trzynastu milionów, tak. E, no i macie trzynaście milionów, tak. Ale no, żeby wypadło to piąte S P, to trzeba mieć naprawdę cholernie wielkie szczęście. I to na tyle. To jest wszystko. Idziecie na rajd, wygrywacie go z dobrym składem oczywiście. Ja tutaj miałem super skład. I, i to wszystko. Dostajecie boksa, sprzedajecie, ewentualnie otwieracie i liczycie na swoje szczęście. Także mam nadzieję, że wam pomogłem i że będziecie chodzić na ten rajd. Ja sobie czasem chodzę. Yy, można go, yy, pięć razy dziennie zrobić. Tak. Chyba że macie tam bilet czy coś, nie zagłębiałem się w to, także musicie, musicie się jeszcze dokładnie dowiedzieć, ale pięć razy możecie spokojnie zrobić, jak macie kartę, tak więc mam nadzieję, że wam pomogłem i a, cześć, trzymajcie się, pa pa.
I could hear it in the wind, that melody that they would play every single day to remind us it was over. And it went.